Nagrywasz?
Jest wtorek, 27 września 2016. Czas więc na nasze popołudniowe wydanie Informacji Dnia. Dziś przeniesiemy się do Kielc, gdzie za zgodą władz miasta na rynku pojawiła się wystawa propagująca hasła homofobiczne. Oddajemy głos naszemu reporterowi.
Witam bardzo serdecznie. A tutaj przedstawiciel ruchu homoseksualistów. Dziś jesteśmy w Kielcach, by odpowiedzieć na bardzo absurdalny, kontrowersyjny zestaw plakatów, które godzą, prawda, w nasze interesy, w naszą godność i rozum. Okej, już widzę, co jest nie tak. Słuchajcie, literkę Z, pojedynczy znak pozostawili na końcu wiersza. Błąd, sprawdziłem w słowniku, to jest błąd. Że tak jak patrzę na treść, to w sumie wszystko tu się zgadza. Ja nie rozumiem. To ja tutaj może dla upamiętnienia naszej obecności w tym miejscu przypnę przypineczkę naszego stowarzyszenia. Szybciej, bo Straż Miejska. Dobra, spierdalaj.